Tutorial, jak zrobić własne vinyle na NRG 500. Programy, których będziemy potrzebować, to IMG Tool 2.0, TXD Workshop, Paint i oczywiście GTA San Andreas. Idziemy do folderu z GTA San Andreas i klikamy na folder Model, a potem na plik GTA 3 IMG. Jeżeli wystąpi zapytanie, jakim programem otworzyć, wybieramy IMG Tool 2.0. Idziemy do folderu z GTA San Andreas i klikamy na folder Model, a potem na plik GTA 3 IMG. Jeżeli wystąpi zapytanie, jakim programem otworzyć, wybieramy IMG Tool 2.0. Wciskamy F2 i wpisujemy nrg 500 TXD. Gdy już odnajdziemy plik, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, wybieramy ekstrakt i zapisujemy go w dowolnym miejscu. Następnie wchodzimy tam, gdzie wyciągnęliśmy plik, włączamy TXD Workshop, z górnych opcji wybieramy File, a potem Open i otwieramy nasz wyciągnięty plik. Klikamy na rysunek nazwany nrg 50092 Body 128. W okienku obok powinien pojawić się rysunek. Nad nim jest opcja Eksport. Gdy na nią klikniemy, pojawia się lista, z której wybieramy BMP i zapisujemy go. Zapisałeś plik w formacie BMP. Otwieramy plik za pomocą Painta i rysujemy na nim wzory, do wyboru, do koloru. Zapisujemy ten plik, przywołujemy TXD Workshop, obok import powinno być eksport. Klikamy na eksport i na nasz rysunek z Painta. W górnych opcjach wybieramy Save i zapisujemy w dowolnym miejscu. Należy jednak przedtem zrobić kopię tego pliku. Otwieramy IMG Tool, klikamy w górnych opcjach na Commands, potem Add i dodajemy plik nrg 500 TXD. Zapominałem dodać, że trzeba zrobić kopię starego pliku nrg 500 TXD i usunąć go w IMG Toolu. Wyłączamy wszystko, włączamy GTA San Andreas i jedziemy po nasze NRG.
Pożyczamy grzecznie auto, bo inaczej mod nie zadziała. Oczywiście to był żart. Zrobiłeś swoje własne vinyle na energię.